Ponad stuletni zabytek wciąż nie może doczekać się lepszych czasów, jak przekonuje miejski konserwator zabytków. Sprawa w tej chwili należy do kompetencji władz wojewódzkich, które powinny podjąć stosowne kroki.
Właściciel nie podjął żadnych działań i nie zamierza ich podjąć pewnie w najbliższym czasie, dlatego że nie pojawił się żaden wniosek ani o wytyczne konserwatorskie, ani o pozwolenie, co kiedyś <clears throat> właściciel zapowiadał. Nie zwrócił się też o żadną dotację na prowadzenie prac przy tym zabytku. No muszę tutaj powiedzieć, że ja osobiście zachęcałem właściciela, żeby przynajmniej jeśli chodzi o te najważniejsze elementy tych, tych budynków zabytkowych, które dają możliwość przetrwania tym obiektom, czyli dachy, czy też ogrodzenie zabytkowe, które się częściowo zawaliło, żeby podjął działania związane z remontem tych elementów i proponowałem, żeby zwrócił się z wnioskiem o dotację tutaj do miasta, mimo wielokrotnie tutaj powtarzanych propozycji i zachęt, z tamtej strony nie ma żadnego ruchu, więc wnioskuję, że właściciel po prostu nie jest tym zainteresowany. Było też wystąpienie pana prezydenta o to, aby wygasić użytkowanie wieczyste na tym terenie, natomiast w tej chwili sprawa, z tego co wiem, jest w rękach wojewody śląskiego.
Czyli nie ma innych możliwości prawnych, żeby przymusić właściciela do jakichkolwiek działań w celu uratowania tego zabytku.
To znaczy możliwości prawne są. Ja takich możliwości nie mam, bo nie mam takich kompetencji. Wojewoda panu prezydentowi, w imieniu którego działam, nie przekazał kompetencji związanych z kontrolowaniem, bo tak nie robi nigdy, nie przekazuje. I może wojewódzki konserwator zabytków po raz kolejny skontrolować rzeźnię, może również wystąpić do prokuratury, może również yy, oprócz zaleceń pokontrolnych konserwator wojewódzki wydać stosowny nakaz dotyczący wykonania pewnego zakresu niezbędnych prac. Natomiast mówię, jeśli chodzi o nasze kompetencje, to nie pojawił się żaden sygnał świadczący o tym, że właściciel tego zespołu obiektów zamierza podjąć jakiekolwiek prace.
A jak może długo potrwać taka patowa sytuacja niemocy?
Jest szansa, że sprawa zostanie rozwiązana, ale jeżeli będzie się to odbywało w takich trybach, żeby zgłoszenie do prokuratury, czy wygaszenie użytkowania ewentualne wieczystego, to na pewno możemy się spodziewać, że będzie to trwało bardzo długo. Co jest martwiące o tyle, że stan zabytku się cały czas pogarsza.